Witam Was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony SQBunny, a w dzisiejszym odcinku z Escape from Tarkov jak bezstresowo i w miarę szybko zarabiać kredyty w Tarkowie, szczególnie ważne dla osób, które jeszcze nie zarabiają P M C i muszą chodzić z kawami. Od dłuższego czasu jest to mój ulubiony sposób, ponieważ jest relaksujący, zajmuje osiem, dziesięć, maksymalnie do dwunastu minut i możemy być całkiem nieźle zarobieni, powiedzmy, że rząd kwot od trzystu do siedmiuset tysięcy. Co robimy? Idziemy na nocny rajd po interchange i staramy się szukać, w zasadzie wszystko, ym, polega na tym, żeby dojść do Oli i zacząć szukać, ponieważ zazwyczaj całkiem sporo rzeczy tutaj jest, nie tylko pod zarobek, ale również ważną rzeczą jest to, że możemy mieć rzeczy pod kryjówkę i spokojnie sobie tutaj biegamy. Z racji tego, że to jest nocny rajd, jest dużo mniejsze, dużo mniejsze ryzyko, że kogoś, y, spotkamy. Zasadniczo nie bawię się w czajenie, po prostu biegam i staram się zlutować. Tutaj mieliśmy dość duże szczęście, ponieważ wylądowaliśmy na dziesięć minut przed końcem, co za tym idzie, może być przelutowane, ale już powinno być względnie bezpiecznie, więc sobie po prostu pobiegamy, postaramy się wynieść ile się da. Na ten moment na półkach, na których zazwyczaj jest paliwo, nie było tego paliwa, także prawdopodobnie już zostało przeliczone, yy, przelutowane. Mamy propan sześćdziesiąt pięć do siedemdziesięciu pięciu tysięcy w piku, także w zasadzie jakby za bezstresowe polatanie się jest całkiem nieźle. Yy, zasadniczo jak to gram? Często robię coś innego i mm, biegam w międzyczasie, tak? Także skaw wraca, wpadam, yy, wpadam na mapę i staram się zbierać piętnaście tysięcy w piku. Także możemy powiedzieć, że już zarabiamy. Nie ma tego stresu przede wszystkim. Taśma piętnaście tysięcy w piku, uśrednimy, niech będzie dwanaście, nawet dziesięć tysięcy. Jak za takie bieganie to niewielki zarobek. Mamy tutaj paliwo, mamy tutaj filtry, mamy tutaj butle z propanem, tak? Także zaraz zobaczymy. H O S, czyli przewód dwadzieścia dwa tysiące. Tu zno-, tu znów W D czterdzieści. Jeśli nie znajdziemy nic lepszego, to weźmiemy. Jeśli znajdziemy coś lepszego, to oczywiście wyrzucimy. Sprawdzamy sobie spokojnie pół-, pi-, y, półeczki. Śrubki potrafią kosztować do dwunastu tysięcy, także myślę, że warto zabierać, szczególnie że zajmują tylko i wyłącznie jeden slot. Tutaj nic więcej ciekawego. Silnik czterdzieści pięć tysięcy do pięćdziesięciu w piku, także już powiedzmy, że warto. Nie ma tego na razie najcenniejszego, czyli paliwa, które, y, zajmuje cztery sloty, kosztuje sto tysięcy, czyli w zasadzie mamy dwadzieścia pięć tysięcy na slot zajęty. Na razie tego nie znaleźliśmy, ale mm, miejmy nadzieję, że to się jeszcze uda. Są tutaj te taśmy kek za trzydzieści trzy tysiące, także jest całkiem sporo możliwości i przede wszystkim robimy to szybko. Tak jak mówiłem, ważne dla nowych graczy, którzy chcą zarabiać, którzy chcą, ym, grać w Escape from Tarkov, ale brakuje kredytów. Co więcej, ja zrespiłem się dość szczęśliwie, ponieważ mam duży plecak. Jeśli nie macie tego plecaka, warto się zainteresować, podejść tutaj. Są dwie opcje, albo będą już martwe skawy. O, mamy strzał, być może będzie walka.
Ym,
Вали хуесоса!
mamy wsparcie skawów, także jest ok, żebyśmy my nie mm, zginęli. Mm, bardzo często są już martwe skawy, piętnaście tysięcy, no to nie jest kasa, o której marzymy, ale zaraz zobaczymy. Jeśli nie znajdziemy nic lepszego, warto, y, warto wynieść chociaż to. Półeczki, półeczki, tu coś leży, śrubki, tak? No weźmy dziesięć piętnaście tysięcy to zawsze coś, tak? Tu już zlutowane, mamy i warp, świetnie. Okej.
Давай, давай, давай!
Dobra, wy się tam bijcie. Zasadniczo nas bójki nie interesują. Możecie się bić, ale chcemy tylko i wyłącznie zarobić, tak?
Легче давай, боксер!
Odpalam te skawy, strzelam do nich tylko i wyłącznie, jeśli zrespię się z małym plecakiem, one mają większy i potrzebuję większego, ewentualnie kamizelka, bo wtedy jestem więcej w stanie upchać. Nie ma żadnego realnego innego powodu, żebym z nimi walczył. Ewentualnie można zabrać jego sprzęt, też jest ok. Zwiedźmy tutaj, tam się biją, to nam kompletnie nie przeszkadza. Zaraz pokażę wam jeszcze sposób, jak się dostać w miarę bezpiecznie do ekstraktu. Oczywiście nie ma tutaj gwarancji. Kolejne sześćdziesiąt pięć tysięcy, nie mamy miejsca, niedobrze. Zrzućmy magazynek, za magazynek dostaniemy najmniej. Tu nic, zobaczmy jeszcze tutaj. To paliwko z przyjemnością bym przytulił, bo potrzebuję. Są takie dwie drewniane altanki, ja je zaraz też, może chociaż jedną pokażę, warto też tam zajrzeć. Na ten moment sto pięćdziesiąt tysięcy, powiedzmy dwieście tysięcy, to będzie ten jeden z gorszych ranów, tak? Ale po raz kolejny podkreślę, jak zabieganie na totalnym luzie, bez spiny, to całkiem moim zdaniem niezłe, niezłe kredyty można zarobić. Dodatkowo można sobie wymaksować tutaj kryjówkę, bo znajdujemy te rzeczy, które powinniśmy znaleźć, te wielkie termometry za siedemdziesiąt tysięcy. Yy... No, co to będę mówił, tak naprawdę mnóstwo rzeczy, tak? Zobaczmy, czy będziemy mieli jeszcze szczęście. Możemy wyrzucić dwa magazynki. Tego cena jest niezbyt yy, równa, także zróbmy tak, tak i zwiedźmy tu. Po jakimś czasie będziecie doskonale wiedzieli, gdzie co się respi, gdzie warto szukać, które rzeczy warto ominąć, gdzie warto zajrzeć. Tak byłby trochę wstyd, gdyby mnie jakiś skaw odstrzelił teraz na starcie. I to tak naprawdę robi różnicę, bo co prawda tego już na dziś nie robię, bo nie ma takiej potrzeby. osiem tysięcy, czternaście i pół tysiąca warto, dwadzieścia dwa tysiące w najwyższym piku zostawiamy, nie warto. Po pewnym czasie będziecie dokładnie znać ceny, piętnaście tysięcy to zawsze warto. Hmm, hmm, hmm. Propital, morfiny, szkoda. Wywalmy magazynek, bo nie mamy zamiaru walczyć. Prawda jest taka, że albo zabijemy kogoś pierwszym magazynkiem, ewentualnie drugim, albo nie zrobimy tego wcale.
No to już zostaje nam ryzyko tylko i wyłącznie jednego magazynka, tak? Tu, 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 tu. No nie będzie to przykład idealnego rajdu, bo czasem wracamy z czterema paliwami, to jest czterysta tysięcy plus kupa innych bzdetów i naprawdę wychodzimy na tym świetnie. Mamy cztery dwadzieścia do końca. Jeśli słyszycie strzały spod ekstraktu, warto się wstrzymać i zorientować w sytuacji. Oczywiście możemy zabijać skawy, jeśli skawy są martwe, mamy jeszcze ich bronie, mamy ich sprzęt, to jest też ważny atut, ale nam zasadniczo chodzi o szybkość. Jesteśmy gdzieś sześć minut od rozpoczęcia rajdu i już dość zarobieni, tak naprawdę uciekamy do ekstraktu. Zaraz zobaczymy, ile na tym wszystkim zarobiliśmy. Tutaj już po, pewny, po zmianach nie ma aż tylu kamperów przy ekstrakcie, ale warto podejść do tego racjonalnie i troszkę, troszkę obejść, troszkę pokombinować i yy, będzie nam na pewno lżej. Stamina załadowana, biegniemy dalej. Tu się zdarza czasami jakiś kamper, ale to nie jest istotne. Liczy się dla nas czas. Być może jeśli dobiegniemy w trzydzieści sekund, będziemy mieć około siedmiu minut, czy tam ośmiu minut i... A propos, no... <laughs> Takie tam klimaty, ale może, hmm, może się uda na tym jeszcze. Nie chciałbym zginąć. Dobra, doładujmy staminkę. Boję się, że gość ma nokto albo coś. I ewentualnie... Hmm. No cóż, status związku, związku to skomplikowane. Bardzo się może teraz... Zróbmy inaczej, może się zakręci. Przez to, że... Aha, on raczej wyszedł w tym momencie, także też się przestraszył. Mamy to z małymi komplikacjami, ale się udało. Naszym głównym zamysłem nie jest tak naprawdę bić się, tylko zarabiać. Musieliśmy go trochę trafić, także zaraz podliczymy, ile zarobiliśmy.
Tak wygląda nasz rajd w staszu. Ja teraz wszystko sprzedam. Mamy sześć milionów trzysta piętnaście tysięcy siedemset osiemdziesiąt rubli. Zobaczymy, ile będzie po. Już cały sprzęt z rajdu sprzedane. Wyszło nam czterysta dwadzieścia tysięcy na czysto. Wszystko było sprzedawane po najniższych cenach. Jeśli będziecie próbowali na flea jeszcze uśredniać ceny, dawać wyższe, na pewno uda zarobić się więcej. Jak dla mnie osiem dziesięć minut poświęcone na rajd i czterysta tysięcy plus ważne rzeczy do hideoutu, czyli do kryjówki, to całkiem niezły interes. Tak jak mówiłem, między trzysta a siedemset ten rajd nie był idealny. Być może nagram taki konkretny, gdzie uda się siedemset albo więcej. Zalety: bezstresowo, szybko, przy okazji, bez walki, wszystko gra. Wszystko w dzisiejszym odcinku Escape from Tarkov. Zapraszam Was oczywiście na streamy, które odbywają się regularnie od poniedziałku do piątku. Mamy Wota, mamy Tarkowa, również w sobotę i w niedzielę będziemy. Zapraszam Was do lajkowania, komentowania, subskrypcji kanału. Ja się dzisiaj z Wami żegnam. Pozdrawiam serdecznie. SQBunny.